Zobaczcie, przez długie miesiące słyszeliśmy, że problemy z przywozem zbóż z Ukrainy nie istnieją, że to jest tylko i wyłącznie wymysł. Przez długie miesiące słyszeliśmy, że nie da się nic zrobić, że nie da się kontrolować. A zobaczcie, teraz wjechał konwój, na początku samochód Urzędu Celnego, na końcu samochód Urzędu Celnego. Tutaj już kolejna zmiana i zobaczcie, jednak dało się coś zrobić. Jednak te działania, które zostały podjęte, coś dały. My możemy mieć różne pytania i wątpliwości, ale możemy mieć też świadomość tego, jak, do czego przyczyniły się te wszystkie nasze działania. Tutaj widzimy konwój pięciu samochodów, które wjeżdżają ze zbożem z Ukrainy. Każdy ma tą wspomnianą plombę elektroniczną, która jest i my możemy denerwować się. Zobaczcie, jest zaplombowane? Jest zaplombowane. Jeżeli to będzie dobrze działać, to można dzisiaj też jasno powiedzieć, że jest sukces tych, którzy robili protesty, którzy organizowali, bo nie tylko te plomby, samo to, że, że została przyznana racja tym wszystkim, którzy mówili, że trzeba coś z tym zrobić. Jest działanie, jest po pierwsze spóźnione, jest nie takie, jak my byśmy chcieli, bo my domagamy się jasno tego, żeby było cło. No ale zobaczcie, te, można powiedzieć też mocno pokazówki, które są, które funkcjonują, które, które działają i, i widzimy, że coś musi zacząć się w końcu zmieniać. Tutaj wjechał konwój tych pięciu ciężarówek z Ukrainy, jedzie dalej za granicę, przejmują inni celnicy i ja bym widział inne rozwiązanie. Widziałbym przywrócenie cła, jak najszybsze, żeby nie trzeba było absorbować aż tylu ludzi do pracy, żeby tylu celników nie musiało przy tym pracować. Mają swoją inną pracę. Zresztą na zdrowy rozum, taki chłopski rozum i na zdrowy rozsądek, no przecież ile tego wszystkiego można przewieźć, jeżeli jest też ograniczona ilość osób do pracy. Ale możemy mieć satysfakcję z jednego. Ci, którzy mówili przez długie miesiące, że ten problem jest i funkcjonuje, mieli rację. I dzisiaj władza przyznała tą rację, podejmując te działania. Dla nas to jest ważne. Dla nas to jest ważne, bo też pokazało się, że te problemy w ogóle w życiu gospodarczym są i funkcjonują. Często ci, którzy pierwsi mówią o problemie, to są nazywani w różny sposób, ale możemy jasno powiedzieć, tutaj jest coś robione. I ja jadąc, jadąc z Hrubieszowa, teraz wracam, minąłem właśnie konwój pięciu tirów i pomyślałem, zjadę, pokażę wam, jak to wygląda i jeszcze raz wam pokażę, są te plomby zakładane, czyli można było wprowadzić to rozwiązanie, nawet bez uzgodnień z Unią Europejską. Nie da się otworzyć, nie da się wyładować. Możemy powiedzieć, ok, jest coś robione, nawet jeżeli to nie jest do końca takie działanie, które by nas satysfakcjonowało, wyjdź, bo to jest bardzo niebezpieczne.
Jakby ruszył samochód albo cofnął. Więc jest, ja teraz wracam dalej do Warszawy, jutro podejmujemy dalsze działania i podejmujemy działania, żeby nie trzeba było znów reagować na to wszystko po fakcie, bo gdyby te działania były podjęte osiem miesięcy temu, dziesięć miesięcy temu, to nie byłoby dzisiaj tych problemów ze skupem interwencyjnym zbóż, ze sztuczną ceną, z tym wszystkim. Więc zobaczymy też, jak to wszystko wygląda. No jest to w takim miejscu, gdzie można y, to oglądać. Ja tylko jeszcze raz powiem, to tak naprawdę dzisiaj należą się podziękowania dla wszystkich, którzy podejmowali te działania y, protestacyjne, strajkowe i wiele dni spędzili na ulicy, bo to wy dzisiaj macie powiedziane, mieliście rację, ludzie mieliście rację, a wasze problemy y, ze sprzedażą zbóż pochodzą skąd? Pochodzą stąd, że no niestety władza nie słuchała nas od razu i trzeba było zrobić w ostatnim czasie kilka strajków, dwunastodniowy strajk w Hrubieszowie, kilka ogólnych w kraju, takich wyrywkowych, gdzie traktory były i można było dojść do tego, że są teraz kolejne działania i nie ma co przedłużać. Widzimy, że te konwoje są i funkcjonują. Z tego co wiemy medialnie, z informacji medialnych wiemy, że te konwoje mają być przez siedem dni. No, władza musi swoje ugrać, pokazać też to wszystko, zrobić pokazówkę. Okej, niech to robią, byle były skutki i efekty dobre tego wszystkiego. Później będą same plomby elektroniczne, ten tak zwany system S E N T, który powoduje, że samochód ma założoną plombę i ciągle ktoś z Urzędu Skarbowego to widzi, z Krajowej Administracji Skarbowej, gdzie to zboże się porusza, oby jak najdalej poza Polskę. Ja, ja będę powtarzał kolejny raz, dla mnie jedynym rozwiązaniem jest przywrócenie ceł, które spowodują, że wwożąc ten towar do Unii Europejskiej, dany handlowiec będzie musiał cło opłacić. Jeżeli towar nie wyjedzie, to to cło tutaj u nas zostaje, co powoduje wyrównanie cen, bo na przykład pszenica w, w Polsce kosztuje tysiąc złotych za tonę czy tysiąc czterysta, na Ukrainie dziewięćset złotych czy osiemset, pięćdziesiąt procent cła, cena się wyrównuje, a jeżeli to zboże opuściłoby Unię Europejską, to wtedy ono jest zwracane temu, który handluje, czyli jest to bardzo uczciwy układ. I wy nie wierzcie, że ci, którzy handlują czymś, nie mają pieniędzy na cło, bo jeżeli nie mają pieniędzy, to jak handlują, że na tym nie zarabiają? Więc y, są te pieniądze na to, ja jestem y, przekonany, a nasza cała gospodarka klęka. I powiedzcie mi, że to nie jest nasza siła?
To nie jest pokaz siły organizacji? Te konwoje, to wszystko? Tak, to jest nasz duży plus. Udało nam się to zrobić. Ale też zobaczcie, my tutaj mówimy o problemie rolniczym. A ja mówię, że nie powinno tak działać państwo, że dopiero problem rozwiązuje, jak on się tak bardzo uwypukli. Problem jest w tym miejscu, że politycy nie przewidują tych kryzysów, które mogą nadejść, które za chwilę będą. A to jest główne zadanie polityków, żeby te kryzysy ubiegać, bo problemy będą, były i są. Tylko teraz sposób, kto je będzie pierwszy przewidywał i pierwszy reagował. Dziękuję wszystkim, którzy protestowali, którzy wierzyli w siłę protestu, bo jakieś rozwiązania są, zagoniliśmy polityków do roboty. Ja jadę dalej, a tutaj pięć tirów, konwój też jedzie dalej. No i będziemy naciskać na kolejne dobre rozwiązania.
trzydzieści pięć wyjeżdżamy, tak?